Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie o sytuacji z 10 października, czyli krachu na rynku krypto, który najmocniej dotknął rynek altcoinów. Praktycznie każdy, kto miał pozycję long z lewarem 1,2 na swoim kapitale, czyli dwukrotność posiadanych środków, odczuł to, jeśli miał oczywiście tutaj pod korek tą pozycję otwartą. Jeśli miał nawet lewarowanie 1 do 5 i nie wykorzystywał tak naprawdę ponad swój kapitał lewarowania, czyli miał tutaj pozycję za poniżej 20% użytego marginu, to mógł przetrwać. Natomiast wszyscy inni, którzy używali lekkiego lewarowania typu 1,3 do rozgrywania swingów, oni wszyscy odczuli skutki tego, co się wydarzyło. Za głębokim spadkiem, który często przekraczał nawet 70% na wielu altcoinach, stał mechanizm tak zwany ADL, czyli auto delewarowanie. Jest to forma delewarowania na giełdach kryptowalut CEX, czyli scentralizowanych. Ogólnie każdy, kto handluje na kontraktach futures, tych perpetualach, na tokenach krypto, powinien zapoznać się z tym mechanizmem ADL, z tego względu, że w skrócie zamyka on też pozycję tych, którzy aktualnie mają zysk, czyli ci, którzy mieli w przypadku bardzo głębokich ruchów spadkowych pozycję short, również mogli odczuć działanie tego mechanizmu. Po prostu giełda mogła im zamknąć taką pozycję na poziomie, na którym pewnie nie chcieliby, żeby to się dokonało. Dlaczego tak się dzieje, że ci, którzy są w zysku i wydaje się, że są bezpieczni w przypadku ruchu spadkowego, gdzie im zysk cały czas się powiększa, będą mogli mieć zamknięte pozycje, z tego względu, że ci, którzy jednak mają pozycję long i jest ich większość, oni tracą na tyle dużo, że trzeba tutaj im też zamknąć pozycję. A jeśli brakuje płynności, żeby to wykonać, korzysta się właśnie z pozycji short tych, którzy mają zysk. Ponieważ aby zamknąć pozycję long, trzeba po prostu ją sparować z odpowiednią pozycją short. Także jest to mechanizm, który tak naprawdę chroni same giełdy przed skutkami bardzo silnych ruchów cenowych. I w sumie też mechanizm ten może powodować właśnie bardzo mocne ruchy cenowe. 10 października właśnie spotęgował efekt ruchu spadkowego.
Czy można dowiedzieć się, czy nasza pozycja jest zagrożona systemem ADL, tym przymusowym zamknięciem? Giełdy stosują mniej więcej takie wskaźniki, gdzie można to zobaczyć. Natomiast w nagłej sytuacji, kiedy odbywa się bardzo szybki ruch spadkowy, oczywiście tutaj sytuacja zmieni się również bardzo szybko, jeśli chodzi o te wskaźniki, i pozycja może być natychmiastowo zamknięta. Jeszcze tutaj wzmianka o tym, że sam osobiście spodziewałem się paniki na rynku, bo we wtorek, kilka dni przed właśnie tym spadkiem piątkowym, napisałem wpis dotyczący Bitcoina, gdzie cytuję: Bitcoin znów negatywnie reaguje z poziomów po wybiciu poprzednich szczytów. Czyli tutaj chodzi po prostu o to, że nastąpiło wybicie poprzedniego all-time high, czyli poziomu około 124 tysiące i były reakcje od razu kontrujące w dół. Także nie przyjmował się po prostu ten poziom powyżej poprzednim all-time high. Po wybiciu poprzednich szczytów dość szybki spadek, jeśli nie zostanie skontrowany, to uruchomi się panika na niektórych tokenach. Także tutaj spodziewałem się paniki, jeśli nie zostanie skontrowany ten ruch spadkowy. Nie został skontrowany i później rozpoczęła się panika w ciągu kilku dni. Mniej więcej po tym spadku mieliśmy płaską konsolidację, co zwiastuje bardzo często znowu kąt prosty i silny dalej ruch spadkowy. Zwiastuje najczęściej, bo jest tak w około 80%. Tak wygląda dalszy wykres po tym spadku. Była płaska konsolidacja po spadku, podbicie znowu do 124, odrzucenie kolejny raz tego poprzedniego all-time high, tych poziomów, gdzie był poprzedni szczyt. I kolejny raz jeszcze była próba, odrzucenie. Nastąpił tutaj fundamentalny czynnik, czyli te zawirowania wokół handlu Chiny i Stany Zjednoczone, czyli wzajemne okładanie się cłami. Chiny na eksport metali ziem rzadkich, które mogą być używane jako surowce do produkcji procesorów i innych elementów wykorzystywanych militarnie. A Trump odpowiedział na to zapowiedzią stuprocentowych ceł, które mają wejść w życie od początku listopada tego roku na towary importowane z Chin.
Nastąpił ruch spadkowy na indeksach akcyjnych w wielu rynkach aktywów. Na Bitcoinie mamy tutaj spadek z poziomu 122 tysiące do okolic 102 tysięcy, także około 20% ruch spadkowy, ale na wielu altcoinach te spadki były znacznie mocniejsze, replikowane z większym mnożnikiem nawet razy 3 czy też razy 4. Można zresztą tutaj sprawdzić, jak zareagowało Ethereum. Tutaj mamy wykres na interwale godzinowym, tutaj mamy interwał 5-minutowy z giełdy Binance. Reakcja bardzo ciekawa, bo tutaj zauważcie, mamy 14% ruch spadkowy, ten bardzo szybki, natychmiastowy. Ten całościowy to około 20, prawie 2% spadku. I co ciekawe, na rynku spot tutaj bardzo szybko odrobiony został ten ruch spadkowy. Zupełnie inaczej wyglądał rynek na futuresach. Tutaj mamy Ethereum do dolara Tethera na rynku futures ciągły kontrakt, czyli perpetualny. Mamy ruch spadkowy wynoszący mniej więcej zakres 22,5%, ale nie ma tak mocnego odbicia jak na rynku spot. Tutaj odbicie ograniczone do zanegowania tego bardzo szybkiego ruchu spadkowego. Skoro Ethereum spadło 22,5%, to sprawdźmy, jak spadły tokeny z ekosystemu Ethereum. Mamy tutaj Arbitrum, czyli przedstawiciel layerów. Spadek 75%. Tutaj mamy natomiast token giełdy Uniswap, czyli Uni. Mniej więcej była próba przed tym spadkiem podbicia około 11%, a na samym ruchu spadkowym mniej więcej spadek wynoszący podobnie 75-76% od tego podbicia 76,66%. Kiedy nastąpił właśnie ten ruch spadkowy na rynku krypto, informowałem na kanale dyskusyjnym Altcoin Trade, że kupuję poniżej 3 dolarów token Uni. Cytuję: Uni wchodzę w long poniżej 3 dolarów, panika na rynku krypto. Było to dokładnie o 23:23, w momencie, kiedy ta panika występowała na rynku.
Piątek, 10 października, 23:23. Czyli już po zamknięciu rynków akcyjnych amerykańskich w ciągu tak naprawdę półtorej godziny mieliśmy panikę na rynku krypto. Z poziomu w okolicach prawie 7 dolarów spadek bardzo szybki, nawet poniżej 3 dolary. Także była to jasna sytuacja do wykorzystania, ponieważ jeśli sytuacja się uspokoi i wiedząc, że występują właśnie takie mechanizmy ADL na giełdach krypto, które to potęgują, zwiększają skalę ruchów spadkowych, no to jeśli się to wszystko uspokoi, nastąpi odbicie. Wchodziłem też w inne tokeny, czyli otwierałem pozycję long tutaj na tokenie z ekosystemu BNB. Co ciekawe, BNB bardzo dobrze później zareagowało, gdzie dzisiaj już, czyli w poniedziałek, 3 dni później, wychodzi na swoje nowe szczyty, na nowe all-time high. Cały czas w przypadku tego spadku na wielu tokenach występowała różnica w cenie między rynkiem spot. Tutaj na przykład token Uni na spocie był kwotowany na poziomie 5,53, a na rynku futures był wtedy notowany, kwotowany na poziomie poniżej 5 dolarów, 4,97. Także jasnym było to, że jeśli zbliżą się w końcu te kwotowania, no to sytuacja będzie już całkowicie wyrównana. No i dojdzie do uspokojenia tej sytuacji. Tutaj po pół godziny mniej więcej wpis dotyczący tokenu Cake. Token Cake zamykam, czyli otwierałem na poziomie 1,85, zamykam na poziomie 2,5. Skorzystałem z paniki na tokenie Uni i na tym tokenie. Na HNT mam minus. HNT brałem jeszcze przed paniką, pozycję long, ale dzieliłem wejście na trzy części, także wziąłem tylko 1/3 z planowanych później jeszcze dwóch części pozycji do otwarcia. Także tutaj przyznaję, na HNT miałem minus i nie spowodowało to likwidacji tej pozycji. Z tego względu, że miałem tutaj właśnie plan na rozdzielenie wejścia.
Tutaj mamy token Uni, mniej więcej również trochę ponad pół godziny od otwarcia. Uni zamykam, różnica między spot i futures zmniejszyła się, pozostało HNT na stracie teraz. Także średnia cena otwarcia 3,43, zamknięcie 5,37. Z takich bardzo spektakularnych i ekstremalnych przypadków mamy tutaj token Atom do dolara Tethera z giełdy Binance, jest to rynek spot. Zauważcie spadek tutaj do poziomu. Zaraz to sprawdzimy. Będzie to tutaj widoczne, czyli low, OHLC, Open High Low Close 0,001. Praktycznie tutaj spadek do samego dna nastąpił i odbicie bardzo szybko do poziomu prawie 3 dolarów Tetherów. Natomiast na rynku futures nie wyglądało to tak aż spektakularnie. Tutaj spadek był do trochę poniżej 1,5 dolara i odbicie do okolic 3 dolarów. Teraz czas na podsumowanie. Ogólny wniosek jest taki, że ci, którzy chcą rozgrywać swingi, wiedząc o tym mechanizmie ADL, nie mogą korzystać tak naprawdę z lewarowania tylko i wyłącznie 1:1 na rynku spot i bez nawet wykorzystywania mechanizmu stop lossa, bo jeśli odbywają się takie ruchy, nagłe paniczne zjazdy do praktycznie utraty wartości całkowitej, czyli prawie 100%, 99,9 i pewnie dalej jeszcze po przecinku miejsca, no to jedynie rynek spot i redukowanie, jeśli będzie sytuacja, gdzie wydarzy się faktyczny ruch spadkowy, czyli trwały handel na niższym poziomie, a nie jak tutaj bardzo szybki ruch spadkowy. Kolejna rzecz, stwarza to też możliwości do natychmiastowego zysku, czyli ustawienie po prostu tutaj zleceń oczekujących na niskich poziomach. I wtedy bardzo szybko można zarobić nawet krotność tego, co w tym właśnie zleceniu oczekującym, poprzez właśnie te mechanizmy. Natomiast ci, którzy handlują na futuresach i robią to aktywnie, jeśli przegapili ten ruch spadkowy, to ich pozycje i mieli pozycję long, to wyzerowało ich do praktycznie zera. Jeśli natomiast nie przegapili tego ruchu, no to mogli tutaj zakupić krypto po bardzo niskiej cenie i zarobić bardzo szybko na uspokojeniu sytuacji później.
Warunek jest taki, że nie byli przelewarowani przed tym ruchem spadkowym. Bo jeśli byli przelewarowani, mieli tutaj pozycję long, to wyzerowało ich do zera i nie mieli za co kupić. Stąd też wniosek, że handlując na futuresach warto zarówno wypłacać zyski poza giełdę krypto i warto też trzymać rezerwę w stablecoinach w dolarotetherze. Pomiędzy dwoma największymi stablecoinami, czyli USDC do Tethera, USDT, mieliśmy tutaj też ruch, który trwał bardzo krótko, ale sprowadził mniej więcej o 1,5% w dół wycenę. Stracił USDC względem dolaru Tethera. To wszystko w tym nagraniu. Pozdrawiam wszystkich i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.